Powiem wam, że ja to jestem w ogóle taki miękki, rozczulam się bardzo w sytuacjach takich dziecięcych i te wasze reakcje tam pani na końcu, pozdrawiam panią, kiedy się cieszyła jak dziecko, jak biegła po każdy obrazek, to są fantastyczne rzeczy. I to nieważne, czy on będzie pasował czasami, czy nie będzie pasował nam do pokoju. Będzie. Ścianę pani przemaluje, ja wiem. Także tu jeszcze zostało kupa przedmiotów. Zaśpiewam wam jeszcze raz taką balladę, też partyzancką, bo w tym najbardziej siedzę tu na Lubelszczyźnie. O Kazimierz Wierzyński to poeta, który był potwornie znienawidzony przez komunę. Zamknij się, zamilcz, jak leśna mogiła, którą się u nas napotyka czasem. Wśród brzus i sośnin chcę, żebyś tu była, choć nas nie będzie, las zostanie lasem. Wśród brzus i sośnin chcę, żebyś tu była, choć nas nie będzie, las zostanie lasem. Zamknij się, nie mów niepotrzebne słowa. W ziemi się wszystko powoli uleży i nawet prochy, jak wieść zagrobowa, przemówią jeszcze, zostań dla żołnierzy. I nawet prochy, jak wieść zagrobowa, przemówią jeszcze, zostań dla żołnierzy.
Nela, życzę ci wszystkiego najlepszego, żebyś była, jesteś piękna, ale żebyś była zdrowa, bo myślę, że dzięki takim spotkaniom coś panie na pewno zbierzecie. Jeśli nawet będzie to duża kropla, to zawsze do przodu, a nie do tyłu. Kłaniam się Państwu, dziękuję bardzo i Marcin, dziękuję za zaproszenie.